Tam ktoś się napierdziela. Okej, a gdzie ta wieżyczka? Może jestem ślepy, ale nigdzie nie widzę. Skupmy się najpierw na tych głupich przeciwnikach. Wow! Ale samochód go nie zabił, mimo że trafił go w ryja. Jakie to podłe. Tam był jeszcze ktoś. A, pan policjant? Panie policjancie! Łap pan granata! Pan policjant zaraz zginie. To policja była w ogóle? Nie wiem, z takiej odległości to ciężko rozpoznać ich. Policjanci to takie cipy jak normalni ludzie. Wcale nie są jacyś bardziej... Chociaż policjant to jest zwykły człowiek. Ale ma broń, i z której też umie nieźle korzystać. Kurde, w ogóle nawet policja tutaj jest niezłymi snajperami. O, jakaś misja zła. Drużyna zabójców. Ciekawa nazwa. Tylko tak. Muszę się zastanowić. Zbierać te odłamki, czy coś innego. To jest tyle do roboty. Chciałbym te trochę odłamki. Może bym je pozbierał poza ekranem tutaj nagrywania. No bo to jest trochę... O, ostrza kupię. Ktoś tam chciał je zobaczyć, to pokażę kiedyś. Co ja to mówiłem? Co ja mówiłem? A, że trochę głupio by było pokazywać, jak zbieram tutaj wszystkie odłamki. Więc może to sobie daruję, idę od razu na misję. Mam lampę. Och, moja kochana lampo. Akurat fotograf to proste zadanie. Nie powinienem powtarzać go 3 razy <laughs> przynajmniej.
Hej, zrób coś fajnego, żebym mógł zrobić zdjęcie. Potrzebuję kilku zdjęć każdego ruchu.
Wylecz przechodnie. O, niestety tego za wiele ode mnie nie zobaczysz. Gdzie ten trup leży. A, dobra. Byle kogo? Pozwól, że cię wyleczę. Och.
Super! Jeszcze tylko kilka zdjęć.
Widzisz, jak jestem bohaterem? Wyleczyłem go, pomimo go, że go wcześniej walnąłem prądem. Walcz ze wskazanym żniwiarzem. Chodź, fotograf, chodź ze mną. Gdzie on jest? Ej, ty! Fotograf, chodź ze mną. O! Sami przyszli do mnie.
Wprawdzie nie ci, co trzeba, ale... Też żniwiarze. Masz kopa w dupę. O, idzie, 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 dobrze. Już myślałem, że nie będzie chciał iść. Tylko muszę na niego czekać, bo ma kulawe nogi. Chodź tu szybciej, masz te dwie nogi, więc nimi ruszaj. Ej, chodź tu! Fotograf! Weź nie fotografuj muru, tylko chodź ze mną. Jezu. No. Chodź, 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 chodź. Cip, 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 cip. Damy ci kliszę, chodź. To nie, bo ty na pewno jesteś New Age fotograf. Ty na cyfrówkach robisz teraz zdjęcia. Okej, widzę tego żniwiarza, chodź tu. No chodź tu zrobić mi... Chodź! Chodź mi zdjęcie zrobisz. Taki matą jeden, ja bym go po mordzie strzelił. Jak mi nie zrobisz zdjęcia i nie zaliczę przez ciebie, bo tam sobie stoisz, to... Nie wiem, wysadzę cię w następnym tutaj podejściu. Przysięgam, wysadzę cię. Rzucę ci granata w pysk. Dobra, próbujemy. Fotograf, chodź tu. No chodź. No chodź tu. Dobra, stoi, może będzie dobrze. Masz żniwiarzu. O, zrobię zdjęcie, fajnie.
Tak, właśnie tak. Potrzebuję jeszcze paru zdjęć.
Ale muszę cię dobić. Kopniak. Jeszcze raz. What? Ale trzy zdjęcia czego? A, wysadź samochód. Kurczę, pokazują mi trzy rzeczy zrobić, a nie było napisane co mam tutaj uczynić. Dobra. To granat od razu sobie wysadzę, będzie fajniej. O!
Właśnie tak. Potrzebuję jeszcze...
Eksplozje! Uwielbiam. Te grze w ogóle takie fajniejsze są niż na przykład w prototypie. Przynajmniej dla mnie te samochody jakoś ładnie wybuchają.
Super. Jeszcze tylko kilka zdjęć.
Wiem, że nierealistycznie, ale tutaj liczy się eksplozja, nie to, czy ona by wyglądała jak w prawdziwym życiu. Zresztą jakiś samochód w prawdziwym życiu aż tak wybucha. Chyba tylko w filmie sensacyjnym. Koniec.
Mała ankieta może zrobię w tym tutaj przy okazji tego odcinka. Jaką grę możecie mi polecić na PlayStation 3? Najlepiej taka typowo konsolowa, bo jak ma być i na PC, no to taniej mi przeważnie wyjdzie ją kupić na PC. Jaka gra była waszym zdaniem najciekawsza do kupienia? Albo... No to przy okazji druga ankieta. Jaką grę byście może chcieli u mnie zobaczyć? Jako następne zagrajmy. Czy wolicie może konsolową, czy z peceta i jaką? Już tak mówię od razu, że Dead Space 2 odpada. <laughs> Przynajmniej na razie, tak. Gra się musi trochę zestarzyć. Nie wiem, czy mam to wyjaśnić, bo taka jest moja dewiza, że nie robię gry... O, zrobię złom. Nie robię gry od razu po premierze. No staram się przynajmniej tak, bo nie jestem żadną tutaj atencyjną dziwką, żeby w jakiś tam łatwy sposób sobie pozyskiwać widzów, bo wiadomo, gra nowiutka to dużo osób się zleci jak muchy do gówna, no jak będzie takie porównanie. Wiadomo, gra nowa, no to jakąś tam popularność ma. Tym bardziej jeśli to jest na przykład takie GTA, Call of Duty albo inne takie chuje muje.
Policja chce cię dopaść.
I dużo, dużo osób po prostu będzie mnie oglądało i te filmy tylko dlatego, że to jest nowa gra, no i chcą ją zobaczyć w akcji.
Uciekniesz im, jeśli ruszysz teraz.
Więc to odpada. Dead Space 2 jest jeszcze nową grą, więc dopiero pewno zobaczycie ją u mnie najwcześniej za pół roku. A najpewniej dopiero w 2012. Mam ich zabić? Świetnie! Jak ja uwielbiam ich zabijać! Gdzie jest policja? O, ale mnie przywitali. Tajniacy, kurczę. Ej, jeszcze żniwiarz? No bez przesady, no chłopaki. Wróg mojego wroga jest moim przyjacielem, no. Nie znacie tej dywizy? Wow! To było niezłe. O Jezu, jak ja kocham tą eksplozję! Teraz normalnie można tu orgazmu dostać. Dobra, przydało mi się trochę energii, dawaj mi prąd. Oj, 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 oj. Granat. A, świetnie, świetnie. Dawaj mi prąd. Dzięki. Granat. Łapcie. Jest!
No, wysadzanie rzeczy to jest na pewno tu znacznie ciekawsze niż w innej grze. Nie powiem nawet jakiej. <clears throat> Podpowiem, że to jest gra podobna do tej gry. Do Infamousa. O, nazbierał się tu trupów. O, skrzynka jest kontaktowa w pobliżu. Biorę. Przy okazji, że tu jestem. Trochę was zabawię fabułą. Ciekawy jestem, ile osób w ogóle z was tutaj nie grało w tę grę i oglądają właśnie dla fabuły. Bo tam w komentarzach mi ktoś tam pisał, że przeszedł tę grę, ale ogląda ją dla mojego komentarza, więc dzięki bardzo. Jest mi bardzo miło. Ale sama gra jest po prostu świetna. Trzeba sama gra i samemu nie pasuje. Trzeba po prostu w nią zagrać, bo no trzeba się... Kurde. <laughs> Brakuje mi słów już. Trzeba się przekonać samemu, jak to jest tutaj w tej grze. Naprawdę, tak jak się oglądają, no to może się wydawać się lekko nudna, ale nieźle przyciąga do siebie.
Dziś przedstawiono mnie Kesslerowi. Do prawego ramienia miał przymocowane jakieś metalowe urządzenie, a jego twarz była cała w bliznach. Chyba po jakimś wypadku. Jeden ze strażników powiedział mi, że Kessler od dziesięcioleci jest przywódcą synów pierworodnych, ale że czasem znika na długo. Pierwsze wrażenie pozwala sądzić, że Kessler szczerze wierzy, ma cel i ma zamiar go zrealizować. Możliwe, że musimy zająć się nim wcześniej niż początkowo zakładaliśmy.
Na horyzoncie widzę jakiś odłamek, tylko trochę daleko jest. Hub the loop? Skoczyłem, dobrze. A nie, to jest mój cel. Głupota. A, moją misję wykonałem. No tak. Ciemna woda. Dobra, zatrujemy kolejne zbiorniki. Bo nie ma tak łyk świeżej, brudnej wody smołowatej prosto z kanalizacji. Taką, jaką lubią mieszkańcy Empire City. Prądu? Dawać mi tu trochę prądziku. Widzę te osoby, oby tylko jej nie zabili. Dobra, złapałem misję.
Żniwiarze zatruli nasze zapasy wody.
I tylko tyle miałeś mi do powiedzenia. Jestem niezmiernie dumny z tego. Tam się ktoś szlaja po dachu. Tylko ja cię muszę najpierw dostać, skarbie. Jak to ciebie tutaj dojść? Ja biorę sobie rynnę i... Tam są na dachu. Ło, rakiety ma! Puh! Uuu! Świetnie. Taką niespodziankę mi zrobili. Ja sobie tu wchodzę spokojnie, nie. Niespodzianka! <laughs> Nie ma tak dobrze. Nie będzie kurwa rakiety, nie będzie! Headshot! <laughs> Jeszcze raz. Aj, chodź tu. Jest, świetnie. Dobra. O Jezu, Jezu, jak się tam czai. A spadaj z mojego dachu. Ja to jestem królem dachów. Ej, ej, no więcej tutaj was matka wasza nie miała? Z kimkolwiek jesteście. Musiała być nieźle płodna, skoro tyle bliźniaków spłodziła. Ups, o, karabin we mnie wali. Dobra, teraz się pokaż śmiało. Widzę cię. <laughs> Kocham tę moc. Jedna z moich ulubionych. Dasz mi trochę energii, co? Dawaj. Mów do mojej dłoni. Mów! Przepraszaj mnie teraz.